Bardzo się cieszymy, że od 1 października wchodzi nowa wersja programu B101, dlatego że ona znacznie poszerza grupy pacjentów bardzo wysokiego ryzyka, które będą mogły skorzystać z tego innowacyjnego i bardzo skutecznego leczenia, bo z jednej strony są to pacjenci z rodzinną hipercholesterolemią, którzy będą mogli być leczeni, jeżeli nie osiągną docelowego stężenia poniżej 55 i mają dodatkowe czynniki ryzyka, lub poniżej 70, jeżeli nie mają tych dodatkowych czynników ryzyka i tutaj sama choroba wystarczy. Wytyczne wprowadziły coś, co my zasugerowaliśmy już w kwietniu 2021 roku, czyli u pacjentów bardzo wysokiego ryzyka nie czekajmy na efekt działania statyn, tylko miejmy natychmiastową terapię skojarzoną statyny z ezetymibem i jeżeli nie będziemy nadal skuteczni, po 4 do 6 tygodniach wprowadźmy te inhibitory PCSK9 albo inklisiran. I ta terapia skojarzona jest obecnie w wytycznych z punktem z rekomendacją 2A, co daje nam bardzo klarowne przeświadczenie, że to jest złoty standard, czyli u wszystkich pacjentów, którzy mają bardzo wysokie ryzyko, szczególnie tych po zawale, powinniśmy natychmiast zastosować leczenie skojarzone statyny z ezetymibem i wtedy mamy realną szansę, że bardzo duży odsetek tych pacjentów będzie miał prawidłowe stężenie cholesterolu LDL oczekiwane w tej grupie pacjentów poniżej 55 mg na decylitr.
Program Kod Zawał, czyli program koordynowanej opieki po zawale serca, jest jednym z największych sukcesów w polskim systemie opieki zdrowotnej w ciągu ostatnich 20 lat. Opieka koordynowana po zawale serca jest związana z poprawą rokowania. Pacjenci objęci tą opieką, tym systemem mają rzadziej zawał serca, rzadziej udar mózgu, żyją dłużej, dlatego że świadczenia opieki są skoordynowane, dlatego że mają udrożniony dostęp do kardiologa, udrożniony dostęp do rehabilitacji kardiologicznej. Cieszymy się, że w systemie zaszyto ocenę jakości postępowania, na przykład poprzez ocenę stężenia cholesterolu rok po zawale serca. Troszkę ubolewam nad tym, że Narodowy Fundusz Zdrowia, Ministerstwo Zdrowia nie w pełni analizuje, nie zawsze szczegółowo analizuje jakość leczenia w ramach Kod Zawału.
Uruchomiliśmy cały proces, aby badanie poziomu cholesterolu u sześciolatków było w ramach bilansu sześciolatka z panią profesor Myśliwiec, z panem profesorem Banachem. I to już jest milowy krok, taki jak to zrobiły inne kraje Europy, aby bardzo wcześnie diagnozować, żeby wziąć taką rodzinę z tą hipercholesterolą pod swoją opiekę. Na to są narzędzia, są leki. Potrzebna jest edukacja zdrowotna wśród dzieci i młodzieży, bo miażdżyca jest najczęstszą przyczyną chorób sercowo-naczyniowych i z nim się Polska właśnie teraz mierzy.